Prowadzimy razem z rodzicami gospodarstwo rolno-ogrodnicze w miejscowości Michałowo koło Płońska. Głównym profilem uprawy jest truskawka. Na dzień dzisiejszy areał to jest siedem hektarów. Odmiany pochodzenia włoskiego Alba, Azja, Roksana.
Założyliśmy doświadczenie z preparatem Calibra, gdzie było opryskana plantacja i pozostawione było sześć rzędów truskawki kontrolnie, które były stosowane, takie samo nawożenie, zabiegi wszystkie herbicydowe, fungicydowe, tylko po prostu nie było stosowane preparatu Calibra. Odbywały się trzy ważenia na początku, środku i końcu, można powiedzieć, owocowania truskawki.
Podczas pierwszego ważenia kontrolnego wyszło nam, że owoc jest cięższy o dwa gramy. Średnio około dwa do dwa i pół grama jest owoc cięższy, ten, który był stosowany z preparatem Calibra co do kontroli. Przekłada się to na wynik około osiemdziesiąt procent większej masy owoców z hektara. Gdy zaczęliśmy zbierać truskawki z Alby, stosowaliśmy Calibrę. Prawa ręka truskawka z kontroli bez Calibry. W lewej dłoni mamy truskawkę, gdzie była stosowana Calibra. Efekty widać gołym okiem, już nie mówiąc nawet o, o wadze owoców i o większym plonie handlowym, za co uzyskujemy pieniądze. Towar jest po prostu bardziej atrakcyjny dla, dla klienta, jest on chętniej kupowany. Plusem stosowania Calibry oprócz cięższych owoców, czyli zwiększenia plonu zebranego, jest też efekt wizualny, który jest w truskawce deserowej bardzo ważny. Owoce są większe, lepiej wybarwione i dzięki temu są bardziej atrakcyjne dla klienta ostatecznego. Jest ta truskawka po prostu, po prostu chętniej kupowana, ładniej wygląda.
Przy zastosowaniu preparatu Gemar Calibra nie mamy problemu ani z mieszalnością. Możemy go stosować razem z preparatami fungicydowymi, również insektycydami. Wystarczy go dolać tylko na końcu do opryskiwacza. To jest jeden z warunków przy zastosowaniu naszych preparatów, że zawsze dolewamy nasz preparat na końcu do opryskiwacza. Preparat Calibra wpływa przede wszystkim na podziały komórkowe w młodych zawiązkach. Główną zasadą jest tak właśnie, żeby stosować Calibrę zawsze na młode zawiązki, gdyż ten preparat wpływa na podziały komórkowe, co jest bardzo ważne przy wzroście owoców. Im więcej tych komórek natworzy nam się w młodym zawiązce, wtedy mam większe prawdopodobieństwo, możliwość, że te owoce będą większe.
Koszt zastosowania preparatów, akurat tutaj były trzy dawki po dwa litry, jest to około pięćset złotych na hektar.
Zbierając nawet dwadzieścia ton z hektara truskawki, dziesięć procent, mamy dwie tony więcej. Z tego, z tego samego. Dwie tony truskawki więcej, licząc nawet po pięć złotych za kilogram, te wcześniejsze, to już nam wychodzi ładna suma.